Natalia Kukulska, kobieta pełna harmonii. Tak wyczytałam w jednym z ostatnich wywiadów.
Chciałabym być.
E, ale e,
Pracuję nad tym od lat.
właśnie tam to padło. No ale tę harmonię to już znalazłaś chyba.
Tak, tak. To znaczy, jeśli mówimy o e, połączeniu jakby sfery takiej prywatnej, spełniania się jako matki trojga i robienia tego, co się kocha, zgodnie z pasją, to, to, to w miarę tak, ale, ale są zawirowania, są, jak się dużo dzieje, to po prostu nie łapię raz.
To czekaj, to gdzie ty...
<laughs>
Come on, jak masz harmonię w życiu zawodowym i w domu pełnym miłości, to czego... Już nie bądź zachłanna.
Nie, ale rzeczywiście to nie jest tak, że ona po prostu jest. To jest kwestia jakichś proporcji. E, dlatego już wychodziłam z pięknego koncertu Krzysia Zalewskiego do mojego małego dziecka, które pewno już śpi. <laughs>
Czyli teraz będę się czuła winna, dobrze, to będę zasuwać i, i pędzić w tym wywiadzie. Natalio, dwadzieścia pięć lat na scenie e, i przemiła niespodzianka dla panów e, w postaci epki. Wyczytałam, że szykujesz coś jeszcze więcej.
E, tak.
Mów.
<laughs> Nie wiem, czy już mogę mówić, ale chyba już powiem. No, kiedy jak nie tutaj, jak mówimy o muzyce. E, rzeczywiście epka pojawiła się niedawno i jest zapowiedzią mojej płyty, którą przygotowuję na przyszły rok. E, ale jeszcze dużo ciekawostek koncertowych, o których jeszcze nie mogę głośno mówić. E, natomiast w tym roku ukaże się jeszcze reedycja albumu Czułe Struny, czyli utwory Fryderyka Chopina symfonicznie, a zapowiada ten utwór duet, który właśnie teraz pojawia się w postaci teledysku również i utworu wspólnie nagranego z Kają.
Wow!
Tak, taki bardzo, bardzo emocjonalny. Z Kasią znamy się od, od wielu lat, zresztą lata dziewięćdziesiąte były naszymi dobrymi, najlepszymi chyba latami i przez ten czas wielokrotnie, nie wiem, w, na różnych scenach, w różnych garderobach, ale jednak nie, nie grałyśmy duetu nigdy.
Ale te lata są cały czas... Ale te lata są cały czas wasze, bo wy z tej sceny nigdy też nie zeszłyście.
No przynajmniej nie chcemy zejść pokonane, <laughs> ale, ale rzeczywiście teledysk jest niezwykle emocjonujący, bo to są słowa Kasi, Kai, która napisała do preludium e-moll Fryderyka Chopina niezwykle osobisty tekst, więc jak to śpiewamy razem i to, i to dwie baby, no to jest w tym chyba, chyba siła, no ale nie sposób mi o tym mówić, zresztą sami zobaczycie wkrótce.
Natalia, ja chciałam tak nietypowo, bo jak wiedziałam, że będziemy rozmawiać, troszeczkę sobie poczytałam twoich ostatnich wywiadów. Padło pytanie w związku z twoim dwudziestopięcioleciem, o takie kluczowe momenty w twojej karierze i jakieś wspomnienia. To ja zapytam troszkę przewrotnie. Jaki album cię męczy i do którego albumu, który stworzyłaś, nie lubisz wracać?
Wiesz co, chyba najmniej wracam do mm, albumu Autoportret i Tobie, czyli to są taki koniec lat dziewięćdziesiątych, początek dwa tysiące, dwutysięcznych. Em,
Bo?
nie wiem, chyba się jakby muzycznie one trochę, jakby wiesz, jakby oprawa, aranże, produkcja, e, t-, e, tam było dużo R and B tak zwanego, e, od którego trochę odeszłam. E, myślę, że od płyty Sexy Flexi, e, odnalazłam trochę bardziej swój język muzyczny i moje piosenki są bardziej autorskie, tworzę teksty, muzykę, pracuję z różnymi osobami, ale, ale ta droga jakby jest trochę bardziej moja. Natomiast płyta Puls, czyli, e, dziewięćdziesiąty siódmy rok, to jest płyta, która chyba najwięcej, e, no, przyniosła mi największą rozpoznawalność. No ale wszystko się zaczęło, o, mucha lata z nami, wszystko się zaczęło od, od albumu Światło, który był dokładnie dwadzieścia pięć lat temu, dlatego wiesz co, ja, ja po prostu nie czuję się na, e, etapie robienia takiego the best of, tak, podsumowania, chociaż, chociaż będą do tego preteksty i na tym chyba muszę zakończyć, bo szykuje się rzeczywiście coś, coś ciekawego, ale też w nowym wydaniu, bo ja nie lubię wałkować w kółko tego samego.
Na szczęście. Podsu- ja trochę wiem, co się szykuje też i też nie mogę, no wiem, no wiem i nie, chyba nie mogę, no nie możemy o tym chyba rozmawiać jeszcze.
Naprawdę? Boże. No nie możemy. Wiesz?
Wiem.
My wiemy, wy nie.
<laughs> I, i, i bardzo, bardzo jestem tym zafascynowana, bo to jest piękne przeżycie, które czeka e, wyróżnionych artystów.
<laughs> Powiem ci, że, e, to, o czym mówisz, e, zdemolowało moje plany na cały ten rok, ale czekałam na to bardzo. I więcej nie możemy powiedzieć. Niedługo, e, z przyjemnością zaprosimy.
Młode pokolenie. Najmłodsze, młode wilki, młoda krew. Gdybyś miała osadzić się w jakimś featuringu z głosem młodego pokolenia, kto by to był? No przez młodzież w domu dużo wiesz.
<clears throat> Słuchajcie, teraz powiem coś, co jest po prostu totalnym obciachem. Ostatnio w knajpie po-, podszedł do mnie Dominik Malik, tak? Dobrze mówię? Do-, dobrze mówię, tak, Malik Montana.
Malik Montana.
Podszedł do mnie i mówi, e, że chciałby sobie zrobić ze mną zdjęcie. Ja mówię, bardzo proszę, zrobiliśmy zdjęcie. Wychodziłam z toalety, poprosi-, poprosił jeszcze raz, bo nie wyszło. I podeszli do mnie ludzie i pytają mnie, czy ja wiem, z kim robię zdjęcie, bo to też jest znany artysta. Mówię, no bardzo, prze-, słuchajcie, no po prostu żenada, ale już wiem, obserwujemy się.
Come on, dobra, nagrasz fita z Malikiem Montaną czy nie?
<laughs> Kto wie? Z tego co wiem, on jest otwarty, a ja też.
<laughs> Wow, no dobra, to na to czekamy. Natalko, życzę ci zdrowia i na koniec?
<laughs> Zdro-, czego mi życzysz?
No, ja zdrowie, ja zawsze życzę zdrowia, a was się pytam i.
Aha, i, i, i. I kropka, i kropka, reszta jest w naszych rękach.
Dobra, dobra, dzięki, dziękuję.
Dzięki bardzo.